Że też kiedyś to powiedziałeś, że zobaczysz, że głowa będzie bardziej z przodu niż twoje nogi. Że zobaczysz, że będzie ci się wydawało, że możesz więcej niż rzeczywiście jakby jesteś w stanie i będziesz się irytował ze względu na to, że tobie się wydaje, że jesteś dalej niż jesteś fizycznie. Więc jakby to była taka trochę irytacja, były takie momenty takiej delikatnej irytacji, właśnie to było przy tych tąpnięciach. No ale jakby wiedziałem, że z każdym kolejnym treningiem, który wchodzę po tym tąpnięciu i byciu w trakcie niego, że każdym kolejnym treningiem gdzieś tam nabudowujemy to od nowa. I nie wiem, no to jest taka głupia rzecz, jak to co tam ściskamy na początku.
Dynanometr. Siła chwytu.
Nie? I wiesz, jest wskazówka, no i robisz wszystko, żeby do niej dobić, nie? No bo gdzieś tam ten najwyższy wynik się zapisuje, który sobie gdzieś tam osiągnąłeś, nie?
Tak. Personal best, no.
Więc mimo wszystko gdzieś tam jest to też trochę motywacją i tak napędzające dla mnie, nie? Że widzisz wtedy swoją dyspozycję też na bieżąco.
Mhm. No to tak, tak, to przede wszystkim.
Mimo wszystko. Nie? Ale jakby rzeczywiście gdzieś tam gdzieś to motywuje i pokazuje też, co można zrobić lepiej, kiedy można zrobić coś dla regeneracji lepszego i tego typu rzeczy.